Większość z Was żegluje w taki sposób amatorski, tak? Ja żegluję zawodowo, to znaczy, że kilka miesięcy w roku jestem cały czas na pokładzie jachtu, czyli jestem cały czas w tym tak zwanym cugu, jestem rozgrzany i wiem co i jak. Nie muszę sobie żadnej wiedzy odświeżać, ale zauważyłem, że wygląda u Was to w taki sposób. Wyszkolicie się na patent jachtowego sternika morskiego, bo uzyskacie ten patent i gdzieś tam za 10-12 miesięcy w kolejnym sezonie chcecie pożeglować razem z rodziną. Dobrze by było sobie na wiosnę, na przykład przed sezonem, odświeżyć różnego rodzaju informacje, czy to z zakresu teorii, albo po prostu te zdolności manualne z manewrowania jachtem pełnomorskim, w jaki sposób pomanewrować, odpalić silnik, wyjść w morze, postawić żagle i je zarefować. Więc to jest naturalne, dlatego że jeżeli przez 10 czy 12 miesięcy nie staliście za kołem sterowym, no to od razu wsiadać na jacht z rodziną gdzieś tam na Bałtyku czy ze swoimi bliskimi w Chorwacji i próbować to rozgryźć, nie będąc właśnie za tym kołem sterowym przez taki szmat czasu, to nie jest fajne. I dla Was, i dla załogi. Więc bardzo wielu z Was wraca do mnie po to, aby po prostu zrobić sobie taką rozgrzewkę przed sezonem, przed tym własnym urlopem na pokładzie jachtu. I w tym celu mamy dla Was przygotowane właśnie specjalne produkty. Są to przede wszystkim warsztaty manewrowe, gdzie można przyjechać na taką manewrówkę weekendową, czy to z oferty ogólnodostępnej, która jest w składzie instruktor plus maksymalnie dwie osoby, czy to z oferty indywidualnej, gdzie możecie przyjechać sami i pomanewrować ze mną cały dzień lub 2 dni przez weekend, albo już na przykład z częścią swojej załogi, czy to z drugą połówką na przykład, czy z kimś bliskim, żeby też sobie przetrenować to przed własnym urlopem. I uważam, że jest to bardzo odpowiedzialne podejście do tematu. Wyszkoliłem się, ok, byłem prymusem na szkoleniu, jeszcze lepiej, ale jeżeli przez cały rok nie dowodziłem, nie manewrowałem tym jachtem, to rozpoczynać to, oliwić całą tę maszynę, rozgrzewać się w cudzysłowie już podczas własnego urlopu, to chyba nie jest do końca zbyt odpowiedzialne. A zupełnie inaczej wsiada się na pokład jachtu, kiedy już spędzacie urlop, macie wystartować i wiecie, że 2 czy 3 tygodnie wcześniej, czy miesiąc wcześniej byliście na jachcie i odświeżyliście sobie te informacje. To w kontekście odświeżenia informacji z zakresu praktyki. Natomiast z zakresu teorii, gdybyście chcieli sobie przypomnieć, w jaki sposób obsługiwać radio, w jaki sposób na przykład różnego... Proszę, można tu postawić, tak. Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo. W jaki sposób przypomnieć sobie informacje teoretyczne z zakresu radia, albo w jaki sposób przypomnieć sobie przepisy, czy cały materiał teoretyczny, na przykład z zakresu najachtowego sternika morskiego, To również mamy dla Was przygotowane na naszej platformie online właśnie tego typu warsztaty czy tego typu szkolenia, które możecie sobie wykupić, wysłuchać w zimowe wieczory i sobie przypomnieć, kto ma pierwszeństwo, jakie jest prawo drogi, w jaki sposób zameldować się czy wywołać inną jednostkę przez radio, czego nie robić na tym radio i tak dalej, i tak dalej. Mamy również materiały szkoleniowe, takie online'owe na naszej platformie online, w jaki sposób powinno wyglądać przeszkolenie waszej, twojej załogi przed tym rejsem. Więc pewne rzeczy można już z nami po prostu rozpocząć te przygotowania, pewne rzeczy można rozpocząć tę rozgrzewkę już zimą na przykład, korzystając z naszych materiałów szkoleniowych online. Więc odpowiedzialny, dobry sternik, który pływa tydzień czy 2 tygodnie w roku, nie siada za kołem jachtu sterowego właśnie co 12 miesięcy, ale jeżeli czas mu na to pozwala, no to po prostu myślę, że przed zabraniem swoich bliskich czy grona znajomych dobrze jest zrobić sobie taką rozgrzewkę, takie przypomnienie, czy to z zakresu informacji teoretycznych poprzez naszą platformę szkoleniową online, czy to z zakresu tych odświeżenia tych zdolności manualnych poprzez nasze warsztaty manewrowe albo indywidualne szkolenia. Tym bardziej, że najważniejsze dla Twojej załogi będzie to poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli Ty będziesz się dobrze czuł na pokładzie jachtu, to Twoja załoga również będzie dobrze się czuła na pokładzie jachtu i będziesz dawał im poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli Ty nie będziesz pewny, w jaki sposób wyjść z tego portu, bo nie robiłeś tego od roku czy od dwóch, to uwierz mi, Twoja załoga czy się zna na żeglarstwie, czy się na nim zupełnie nie zna i masz ze sobą grono laików, oni wyczują, że coś jest nie tak. Wyczytają w Twoich oczach, w Twojej twarzy, że Ty czegoś nie ogarniasz, że tych klocków dla Ciebie jest za dużo. Żeby ich nie było za dużo, żeby oni widzieli, że Ty panujesz nad sytuacją, zastanów się, być może potrzebne jest właśnie Tobie na wiosnę przed rozpoczęciem sezonu przypomnienie sobie pewnych rzeczy i odświeżenie czy powtórzenie pewnych kwestii teoretycznych i praktycznych. Gdybyś czuł taką potrzebę lub czuła, to serdecznie Was zachęcam do kontaktu z nami i czy to z zakresu teorii, czy z zakresu praktyki będziecie mogli to razem z nami przeprowadzić.